Profilaktycznie coraz więcej firm decyduje się na odkażanie swoich przestrzeni biurowych, a W T B S z uwagi na bezpieczeństwo swoich lokatorów odkaża także zarządzane przez siebie budynki mieszkalne. Prawdopodobnie nadal nie osiągnęliśmy szczytu pandemii, ale nawet po jej zakończeniu nasze życie i nawyki będą musiały diametralnie się zmienić. Podwyższony reżim sanitarny nawet przy codziennych prostych czynnościach to coś, do czego będziemy musieli się przyzwyczaić. Obecnie obserwujemy bardzo zintensyfikowane działania w kierunku masowego odkażania przestrzeni publicznych lub takich, które codziennie przemierza wiele osób. Na takie działania zdecydował się między innymi W T B S.
Chcieliśmy po prostu podjąć, podjąć działania związane jak gdyby z dodatkową ochroną naszych mieszkańców. Na pewno zdajemy sobie sprawę z tego, że wszyscy mieszkańcy w jakiś sposób dbają, zabezpieczają się przed skutkami koronawirusa, więc no, nasze działania miały na celu prewencyjnie jak gdyby dodatkowe zabezpieczenie mieszkańców poprzez dezynfekcję tych części budynków, które są najczęściej używane, użytkowane przez mieszkańców i nie tylko mieszkańców. A zatem partery, wejścia, windy, poręcze, drzwi wejściowe, czyli wszystkie te elementy, które najczęściej są, są wykorzystywane przez mieszkańców.
Operacje przeprowadzono zarówno na obiektach w Wałbrzychu, jak i w Świebodzicach. Dezynfekcji poddane zostały duże budynki, w których mieszka dziesięć lub więcej rodzin. Czy w jakiś sposób poprawiło to samopoczucie lokatorów nieruchomości należących lub zarządzanych przez W T B S?
Praktycznie można powiedzieć, że całość tej operacji została odebrana bardzo pozytywnie. I mam nadzieję, że z korzyścią dla wszystkich mieszkańców. Ponadto w budynkach, w którym dokonujemy, w których jesteśmy gospodarzem, firmy sprzątające zostały dodatkowo, powiedzmy, zobowiązane do dokładniejszego przeprowadzania swoich czynności związanych z utrzymaniem porządku i czystości.
W T B S zadbał nie tylko o lokatorów, ale też o swoich pracowników, przeprowadzając dezynfekcję biur, które już wkrótce prawdopodobnie znów będą przyjmować interesantów.
Poza tym pracownicy wyposażeni są w środki indywidualnej ochrony, tak jak maseczki, rękawiczki gumowe czy środki do, do, do mycia i odkażania rąk. Biuro pracuje w formie, powiedzmy, takiej wahadłowej, czyli pracowni rotacyjnej. Część pracowników przychodzi, część pracowników przebywa w domu i na zmianę. Jest ono jeszcze zamknięte, ale mam nadzieję, że obserwując poczynania rządu w sprawach, powiedzmy, związanych z obostrzeniami, myślę, że za pewien czas będziemy tak samo, powiedzmy, otwierać się powoli na naszych klientów, naszych mieszkańców.